Dla aktywnych widzów do wygrania dziesięć sztuk M cztery jeden S Płomień Hantico. Lajkuj, subuj, komentuj, wyniki pierwszego lipca.
Wygrania macie Paysafe Carda o wartości dwudziestu złotych, wystarczy, że zostawicie lajka, suba z dzwoneczkiem, a jaki komentarz dowiecie się w trakcie odcinka, więc oglądajcie do końca.
Siemano, z tej strony Wowka, witam was w nowym odcineczku na CaseHugu. Dzisiaj otwieramy sobie ponad sto skrzyneczek Isamu. E, V jeden lub V trzy, tych tańszych po prostu. E, no i co? Co tam ciekawego? E, ogólnie najlepszy kod, trzeba przypomnieć, że to jest oczywiście kod Wowka, który daje dwadzieścia procent więcej przy wpłacie, cztery złote na start i możliwość dostania jednego z niesamowitych gratisowych właśnie skinów e, dla was, więc tak to by wyglądało, to są wszystkie skiny. Szansa na każdego z nich jest właśnie przy wpłacie z moim kodem. Więc lecimy sobie z openingiem. Eee, schodzimy na dół w poszukiwaniu skrzyneczek. Ponad sto, zobaczymy, no ponad sto skrzynek, nie wiadomo dokładnie ile, no bo to różnie wychodzi. Eee, kurde, nie ta skrzyneczka. Eee, no będzie to robione w sumie według starych zasad, bo, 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 bo ostatnio robiliśmy właśnie te skrzy-, od skrzyneczki do kosy robiliśmy właśnie bitewnie. Teraz tak standardowo troszeczkę polecimy, że tak powiem. Włącz tryb szybki. Mm, damy sobie tej ciszej. Głośno to... O, dobra, jest luks. Jest luks, dobra, jeden skinek z nami zostaje, reszty się pozbywamy. Dobra, tutaj dwa skinki zostają. Mm, ogólnie tutaj, no widzicie, te sloterki wypadają, wypadają jak najbardziej. To dosyć nawet sporo w sumie wypadło, jak na taką mocną kosę właśnie tych skinów. Są też redliny, Cyrexy, Cyrexy, Coderedy, Bleeding Edge, Red Dead Pady, ej, Red Dead Pad, kurczę, nie miałem jeszcze takiej emki. No skrzyneczka Isamu, no wiadomo, zaktualizowana, słuchajcie, z dwoma royalami i dwa razy monety. Dodatkowo wypada Cyrex. Wiecie, co to oznacza? Wiecie, co oznacza ten Cyrex? Że skrzynia Isamu dzisiaj robi robotę. To oznacza właśnie trafienie tego Cyrexa. Ponieważ, no kurde, on mega, mega, no tutaj już nie, nie da rady, słuchajcie, nie da rady, żeby to był zły opening. Może być tylko jeszcze lepszy, ale dwa naraz royale, z czego jeden skin to jest Cyrex. No mega ciężko jest trafić Cyrexa właśnie w tak taniej skrzyneczce. No to jest trzeci najmocniejszy skin, jaki jest dostępny w tej skrzyni, więc no już tutaj wiadomo, że no jak najbardziej mamy udany, e, udany, kurczę, może nie drogę do kosy do końca, no bo wiadomo, że do koski to będzie jeszcze brakować, hmm, chyba że więcej tych royali by poleciało i by udało się to zrobić, moi drodzy, z mm, właśnie jednym, no Blood Tiger, no nawet, nawet, no jak na royala to wiecie, nie najmocniejszy skinek. Lecimy sobie z kolejnymi, no połowa już pieniędzy jest tutaj za nami, więc no zbliżamy się powoli tutaj Do końca właśnie openingu skrzyneczki Isamu. Może wrzucimy sobie też skrzyneczkę Isamu tą V dwa, znowu dwa razy Royal, czy znowu będzie Cyrex? Nie, no nie ma Cyrexa, ale przynajmniej lepsze skiny niż ten ostatni Royal. Kurczę, myślałem, że sprzedałem tego skina. Całe szczęście nie, całe szczęście nie, więc tutaj się pozbywam jak najbardziej. Lecimy sobie z następnymi skrzyneczkami, no sześćdziesiąt sześć złotych już tylko na naszym koncie. Nie, ja nie mogę doczekać się po prostu pozbywania tych skinów. Chcę zobaczyć, jak to nam ostatecznie poszło. Jak pięknie to po prostu będzie wyglądać. Myślę też już tak naprawdę nad bitwą, taką kurde, z którą już od razu bym kierował na kosę. Powiem wam tak, od razu kierowałbym na kosę bitewkę właśnie po tym całym openingu. No bo kurde, no jest taka możliwość. Jest taka możliwość, żeby od razu pójść po prostu właśnie mm, po koseczkę lub po rękawicę. No nie, w gorszym troszeczkę wypadku, ale nadal bardzo dobrym. Jeszcze pojedyncza skrzyneczka tutaj wpada. Dobra, pozbywamy się tego. Okej, dobra. Zostało z nami. No i co? Zostało się nam popozbywać tych skinów, które właśnie potrafialiśmy. Skinów jest naprawdę no dużo. Ponad, znaczy kurczę, ponad sto w sumie, nie, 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 jest mniej pewnie niż sto. Nie no, jest mniej pewnie niż sto. Nie, bo zostawialiśmy tylko te lepsze skiny, przed nami Cyrex, więc tutaj na pewno ogromna zmiana będzie w naszym budżecie dzisiejszym. I teraz klikamy ten guziczek, pyk, i wygląda to pięknie. Wygląda to pięknie. Ostatnie skiny przed nami. No i mamy to, moi drodzy. Mamy to, moi drodzy. Lecimy z atakiem na właśnie koskę. Atak ten się rozpoczyna. Oblężenie skrzyneczki z kosą. Um, co tutaj wziąć? Co tutaj wziąć? Co tutaj wziąć teraz na taką pierwszą biteweczkę? Mm, może właśnie, kurczę, miałem skrzyneczkę Isamu wziąć, znaczy nitro, wpisuję nitro. No miałem wziąć Isamu, wpisuję nitro. Kurde, nie do końca, nie. Nie, myślałem, że będzie coś pomiędzy jeszcze, nie, lecz niestety nie, coś źle zapamiętałem chyba. Hmm. Nie no, gigabuła w sumie jest od Isamu, no nie? Gigabułę to akurat mógłbym wziąć. Cztery gigabuły sobie wrzucimy. Painkiller. Czekajcie, nowy wygląd, czy nie otwierałem, czy nie pamiętam już? No jaka, jakie ładna skrzyneczka, piękna, cudowna. No mi się podoba, mi się podoba. Mm, taxi, nitro, covert. Za dużo.
Żeby wygrać PaySafe Carda, napisz swoją ulubioną markę samochodów i liczbę od siedmiu do jedenastu.
Za dużo, nie chcesz tak mocno iść w tą jedną bitwę. dziesięć skrzynek, cztery, cztery osoby zespołowe, dwa na dwa. No i jedziemy z tą bitwą. Jedziemy z tą bitwą, moi drodzy. Bitwa, która może nas naprawdę mega, mega mocno zbliżyć do samej koski bądź rękawic, albo nawet i mm, zdobyć kosę lub rękawicę, więc zobaczymy, jak to po prostu ostatecznie się rozstrzygnie. Mm, więc ja dodaję sobie bociki, w sumie nie będę czekać.
Zaczynamy od Gigabuły, więc skrzyneczki isamu mam. Uuu, nowości na CaseHugu, kurczę. Nie, nabita fach, zobaczcie, jak to teraz fajnie i nowy dźwięk jest w ogóle. Nowa animacja i nowy dźwięk, ale ich jedziemy, moi drodzy. Ale to ładnie wygląda. I wydaje mi się, że płynność animacji też się zmieniła. Ej, pięknie, pięknie. Ale mi się to podoba, no kurde, to tutaj CaseHug to zrobi, zespół CaseHuga na pewno no zrobił robotę. Zrobił robotę, ja chwalę jak najbardziej, zmiana mega, mega na plus. Niby wiecie, duperela, tam animacja dodatkowa, dodatkowy dźwięk, ale już jest coś inaczej, no nie? Więc ja jak najbardziej na plus, wszystko płynnie, ładnie i ślicznie. No i tutaj nasi przeciwnicy, o wiesz, czekajcie, Royal ze skrzyneczki taksi, dodatkowo dźwięk Royala został dodany. No i co tutaj trafiamy, słuchajcie, mamy M cztery Player dwa, więc tutaj przeciwnicy już w ogromnych tarapatach i mają porażkę, moi drodzy. Mają porażkę, więc to mi się jak najbardziej podoba. Porażka naszych przeciwników. No i co? Coraz bliżej tej koski. E, tak naprawdę, żeby pod koskę lub rękawicę podjechać, to ani zespołowe dwa na dwa, ani jeden na jeden, to mogą być ciężkie tematy. Najłatwiejszym zwycięstwem byłoby zwyciężyć bitwę trzyosobową. Wtedy to by naprawdę mogło zadziałać, ale jeśli bym przegrał, no to mam ogromne tarapaty, więc kurczę, dajmy cztery choruski. Dajmy te dwie skrzyneczki twórców. Do tego wszystkiego dorzucimy Nightmara. Czy ja chcę coś więcej w tej bitwie? Czy ja chcę coś więcej? No tak nie do końca można. Dobra, dajmy jeszcze to i to będzie wszystko. I zaznaczamy sobie trzyosobową bitwę i jedziemy z tym. Jedziemy z tym, moi drodzy, dosłownie chwila na odczekanie. Czy jest tutaj jakiś chętny, mocny gracz, który chciałby się z nami zmierzyć? Nie ma? Okej, nie ma sprawy. Ja startuję sobie tutaj, wlatują Choruski. Chorusek wjeżdża. Kurczę, nie z Royalem niestety. Niestety nie z Royalem. Ej, ta animacja... No dobra, jest na bitwach w sumie, kurczę, dobra, głupotę chciałem powiedzieć. O kurde, o kurde, o kurde, Legion of Anubis Factory New. I tutaj jest kłopot, moi drodzy. O, dobra, dobra, bardzo fajna nowa. Też Factory New, Duality, lepsze oczywiście od przeciwników. No doganiamy, doganiamy i teraz jest raczej moje prowadzenie, tak czy nie? Nie, minimalne braki, minimalne braki. Czy Nightmare da mi prowadzenie? Chyba tak. Chyba daje mi prowadzenie, tak jest, ostatnia decydująca skrzyneczka. No i to jest, moi drodzy, zwycięstwo. Chociaż nie jest aż tak mocne, jakbym chciał, bo ta skrzyneczka nie zrobiła roboty, jest jakaś taka dosyć specyficzna. Nie sprawdziłem jej dokładnie, no i przez to myślę, że jakbyśmy dali coś innego zamiast tej skrzyneczki lub dwie jakieś słabsze, No do tych rękawic moglibyśmy się zbliżyć, a w tym wypadku no mamy no niedaleko drogę. Wiecie co? Ja stawiam na bardzo, bardzo mocne jeden na jeden. Um, no tak, no tak, taki jest mój wybór po prostu, że w ten sposób spróbujemy właśnie Bunny Hop sobie strzelimy skrzyneczkę retro. Bank Heist raczej nie, Nightmare, tej już nie chcemy. Tutaj partnerska skrzynia Horus, Guard, kurczę, no mocne skrzynie będziemy. Call Me, Print Stream nie, Titan nie, dwadzieścia procent Juicy. To jest skrzynia, która pewnie będzie mogła zmienić losy całej bitwy, więc wrzucamy sobie ją. Aktualnie mamy osiem skrzyneczek. Mm, I moi drodzy, podorzucamy sobie jakieś skrzynie. Horusa sobie jeszcze jednego wrzucimy. Tutaj tą skrzyneczkę wrzucimy. Tym sposobem czterysta dziewięćdziesiąt osiem. Dorzucamy sobie Nightmara. I, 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 i byśmy mieli jeszcze chyba tego Guarda, czy nie? pięćset osiemdziesiąt cztery. Mamy coś słabszego od Guarda. Musimy coś słabszego od Guarda dorzucić, więc weźmiemy sobie... Czekajcie, Nitro nie wejdzie jakoś fajnie? W to wszystko wejdzie. Dobra, więc coś takiego jeden na jeden. Nie dwa na dwa, tylko jeden, jeden na jeden standardowe, dwunastoskrzyneczkowe, bardzo, bardzo mocne. Co się wydarzy dalej? Musimy poczekać. Ja mam nadzieję na zwycięstwo, bo te zwycięstwo to jest raczej pewna skrzynia z rękawicami, a na kosę skrzynią też są spore szanse, tylko no mniejsze, bo o, jest Hyper Beast na starcie, super traf, super traf, oby jak najwięcej super trafów, to lecimy sobie od razu po koseczkę. Więc tutaj jedziemy z tym. Nightmarek, Decimator, tylko zniszczony chyba dosyć, ale i tak mimo, nie, Minimal Wear. Jest super, jest na razie super, skrzyneczki naprawdę pokazały klasę. Oby ten poziom utrzymał się w dalszej części bitwy. Ojojoj, ojojoj, dzieje się, dzieje się w tej bitwie. Bardzo zniszczona A W P Fever Dream, Battle Skirt. Co, zoba-, co zobaczymy w Horusie? Zobaczymy Legiona u przeciwnika, kolejny Horus. No i tutaj już, no może być w sumie. Guarda mamy teraz, mamy Kałaszka, który raczej... Od kiedy ten Kałaszek jest tyle warty? Jeszcze dwadzieścia procent juicy. Od kiedy ten Kałaszek jest tyle warty, moi drodzy? The Empress D Z, co się odwaliło w tej bitwie, moi drodzy? Co się odwaliło w tej bitwie? Ja nie mam pytań. Nie mam totalnie żadnych pytań. Idealny wybór na bitwę jeden na jeden. Udało się, moi drodzy. Udało się dokonać wyboru idealnego. Więc słuchajcie. Pierwsza koska, jaka jest z nami w skrzyneczce sto procent na kosę. Wypada nam Nawaja Knife Crimson Web i tutaj mamy kolejną oczywiście koskę. Dwie kosy, słuchajcie.
Takie same, takie same dwie koski, kurczę, ale dobra. Jedna kosa ogólnie leci dla was, więc tutaj spokojnie. No i jeszcze te sześćdziesiąt pięć, słuchajcie. Ja pierdzielę, co się wydarzyło w tej bitwie. Nie spodziewałem się takich rzeczy, szczególnie na bitwie, szczególnie na bitwie jeden na jeden, no nie? Że odwalą się takie rzeczy, tak mocny kałaszek, który jest jeszcze jednocześnie takim sliperkiem, no nie? Którym... Ej, ta bitwa też będzie jakaś chora, niestety nie dla mnie. No ale tutaj zapowiada się naprawdę, że to będzie mega, mega mocne. No jest, słuchajcie, jest jak najbardziej. Więc tak, mamy dwie koski zdobyte w dzisiejszym odcinku. Niesamowity odcinek, tyle wam mogę powiedzieć, niesamowity. Wlatuje ta koska w najniższym limicie, więc to leci, słuchajcie, dla was, no super odcinek. Oby jak najwięcej takich, to wy też będziecie jak najbardziej zyskiwać. Więc ja wam dziękuję za oglądanie, subujcie, lajkujcie, na razie siema i cześć.